Ktoś powinien wejść do Marvela i powiedzieć: ej, słuchajcie, bo myśmy tych filmów tyle natrzaskali, to jest takie już skomplikowane. Od nowa zaczynamy? Ci z DC mają niezły pomysł.
No, tak, <laughs> oni mają dobry pomysł. No bo tak, masz tych Thunderboltów i tam po prostu jakieś typy. <laughs>
To są już trzecioplanowe postaci, nie?
Tak, i ten Kapitan Ameryka nie wyszedł, nie doszło.
Oj, ojeju, ojeju, ten ostatni Kapitan Ameryka jest tak niedobry.
No, więc jakby ten team, jakby ktokolwiek z postaci typu villain, znosi ich wszystkich strzałem, nie?
Tak, bo to są normalni ludzie, to nawet nie są superbohaterowie. Po prostu ludzie.
To jest po prostu jakieś karate <laughs> potrafią.
To są ludzie, którzy mają poważne problemy emocjonalne. To jest ich moc. <laughs>
Tak, i czwarty dan, nie? W Kyokushin. <laughs> Wiesz,
Jaka jest wasza moc? Mamy problemy emocjonalne.
i przychodzi jakiś taki dowalony jakiś potwór, nie? Mówi, patrz na to, nie?
A tam Galactus.
Chodź na matę, szmato.
Tak. Tak. No więc tak, zobaczymy, co będzie dalej.
Małe szanse powodzenia. Ale tylko, że Fantastyczna Czwórka też im nie pomoże, bo oni też są słabi raczej, oprócz Sue, która jest potężna jak Bóg.
No, słuchaj, ja jestem w ogóle ciekawa, kiedy oni już będą tak zdesperowani, że zrobią coś, na co ja najbardziej czekam. Czy w końcu, bo wiecie, bo Disney już ma prawa do X-Menów.
No, to by uratowało wszystkich.